Witam gorąco, Jacek Balkan, to jest Motodziennik w środę, a dzisiejszy program zaczynamy od plotek dotyczących Forda Focusa. Kolejna, trzecia już generacja kompaktowego Forda miała swoją premierę na targach motoryzacyjnych w Detroit na początku tego roku, ale pierwsze egzemplarze trafią do salonów dopiero w przyszłym roku. Nowy Focus ma być autem światowym, co oznacza, że wersja europejska będzie do amerykańskiej bardzo podobna, na czym skorzystają przede wszystkim Amerykanie, gdyż ich dwójka to nieco przebrana jedynka z zupełnie innym niż u nas zawieszeniem. Od momentu wprowadzenia tego modelu na rynek w 1998 roku sprzedano prawie 10 milionów egzemplarzy, więc nic dziwnego, że z kolejną generacją firma Ford wiąże bardzo duże plany i bardzo spokojnie podsyca zainteresowanie. Na zbliżających się targach w Paryżu mamy poznać kolejną, tym razem usportowioną wersję tego auta z oznaczeniem ST. W pierwszej generacji Focusa z dwulitrowego wolnossącego silnika inżynierowie Coswortha wyciągnęli 170 koni. Druga generacja miała już turbinę i 5 cylindrów oraz 225 koni, a najnowsza ma być jeszcze nieco mocniejsza, choć ponownie dwulitrowa. Prawdopodobnie pod maskę gorącej wersji trafi silnik z wtryskiem bezpośrednim, który w Mondeo ma 240 koni. Tu może być ich nawet nieco więcej. Jednak największe zainteresowanie wzbudza samochód, który amerykańskiej firmie udał się nieoczekiwanie najlepiej, czyli Ford Focus RS. Aktualnie sprzedawana, choć chyba wyprzedana wersja ma ponad 300 koni i trudno będzie w dzisiejszych ekologicznych czasach zrobić coś równie mocnego i ekscytującego, zwłaszcza że silnik ten pochodził z Volvo, które poszło w chińskie ręce. Według brytyjskich dziennikarzy w nowym RS-ie pod maską będzie ten sam motor co w wersji ST, o identycznej mocy, jednak na tylną oś trafi dodatkowy napęd w postaci silnika elektrycznego. Łączna moc hybrydy to około 300 koni. Na koniec jeszcze jedna ciekawostka, tym razem ze Stanów. Firma Jeep uzupełniła ostatnio ofertę, jednak nie o przebraną za suwa Pandę, a o przyczepkę zbudowaną specjalnie na potrzeby miłośników aktywnego wypoczynku. Jest malutka, jednak można ją rozciągnąć. Dzięki temu pojawi się mierzące 190 cm dwuosobowe łóżko. Co ciekawe, ta niezwykle finezyjna konstrukcja, wyglądająca jakby była zrobiona ze śmieci, kosztuje nie 500, a 10 tysięcy dolarów, a najtańszy Wrangler zaledwie dwa razy więcej. Co jeszcze ciekawsze, w Stanach za 10 tysięcy dolarów można kupić naprawdę niezły, w dodatku włoski motocykl. Na przykład przepiękne Moto Guzzi. Ta prawie niedostępna w Polsce marka ma w swojej ofercie kilka niezwykłych wynalazków. To ona jako pierwsza skonstruowała ośmiocylindrowy silnik do motocykla. Zaczęła wykorzystywać do ich projektowania tunel aerodynamiczny, czy w końcu wprowadziła automatyczną motocyklową skrzynię biegów. Znakiem charakterystycznym Moto Guzzi od prawie 50 lat jest silnik dwucylindrowy, widlasty, jednak z cylindrami ustawionymi nie tak jak w Harley'u, ale wzdłużnie. W tym momencie w ofercie firmy jest 7 różnych modeli, od nostalgicznego Cafe Racera przez nakedy, motocykle turystyczne, aż po niezwykłego cruisera, czy jak kto woli customa z 72-konnym silnikiem. Ceny są zróżnicowane i dość wysokie jak na Stany. Najtańsza 50-konna maszyna V7 kosztuje 9000 dolarów, A California czy turystyczne Stelvio kosztuje około 15 tysięcy dolarów. W Polsce wybór jest mniejszy, a ceny nieco wyższe. Może za wyjątkiem Cafe Racera, którego można kupić już za 28 tysięcy złotych. I na tym dzisiejszy program kończymy. Bardzo dziękuję i zapraszam na kolejny już jutro. Do zobaczenia.